Jak gra jest w toku, to nie mogę nic zrobić. Dobra, let's go. E, patrząc, jeżeli chodzi, patrząc na piki, to tak naprawdę widzę o wiele większy potencjał w teamfightach dla drużyny czerwonej. Mają bardzo silne A O E i mają też Eliskę, która w stanie, jest w stanie się skupić na konkretnym celu. E, to dodaj mi do znajomych Puzon, jakbyś mógł, wiesz? To będzie od razu szybciej. To ty mnie do-, to wiesz co, ty mnie dodaj, bo ja od razu sobie przyjmę, od razu cię ten, e, dodam gdzie trzeba. E, mają też Brauma, który swoim, o, swoją obszarową, swoim ultimatem może ładnie pomagać w teamfightach. A jeszcze też zależy od tego, jak się odbe-, jak się rozłoży early game tak naprawdę, bo tutaj mamy jeszcze parownika. E, mamy Lux i jakby jedna z tych postaci, że nawet Lucian jakby się zesfidowali, to mają bardzo duży potencjał na Snowball. Tutaj mam D jeden na tym koncie, no dokładnie. Prawilny Janusz. No dokładnie, Fiddle ult, Galio ult i jeszcze wspomaganie przez Brauma, jeżeli dobrze synchronizują te umiejętności w czasie, to może być naprawdę ciekawie. Tutaj troszkę nie rozumiem idei inwajdowania w dwie osoby i nie rozumiem idei uciekania w Dragon Pita.
Thirty seconds until minions spawn.
Jak, nie, jak mógł pójść naokoło ten Lee Sin tak naprawdę. A to spoko, to za to zaakceptuję po tym, po gierce, dzięki bardzo. Troszeczkę nie rozumiem tego. Dobra. Słuchajcie, zbliżenie na pięknego parownika. Więc no, nie wiem, nie, troszeczkę nie ogarniam, czemu Lee Sin miałby tu wchodzić w... Mm, w Dragon Pit, ale cóż, jego decyzja.
Minions have spawned.
Tutaj się zastanawiam bardziej, czy Mestal pójdzie w typowy build. Znaczy właściwie aktualnie na Singeda jedyny taki viable build, który naprawdę daje spore korzyści, to jest pójście pod Dark Seal. Ogólnie rzecz biorąc, rozmawiałem z wieloma mainami Singeda i aktualnie uważają, że Singed jest naprawdę, stoi na naprawdę słabym poziomie. Nerfy, które mm, wcześniej dostał i też itemizacja, która się zmieniła, jeżeli chodzi o tanków na topie, spowodowała, że Singed już nie jest tak silny jak wcześniej i tak szczerze powiedziawszy, on mega odstaje od innych toplanerów, przynajmniej tak uważają. Nie wiem, na ile to jest prawda, bo tak naprawdę nie gram za dużo parownikiem. Jedynie co ogarniam jego itemizację poniekąd i to właściwie wszystko. Orzechówka. A tej... W tym momencie Galio popełnia bardzo jeden duży błąd, bo zobaczcie, jak agresywnie Mestal w niego wchodzi, jak bardzo szuka tego momentu, kiedy będzie mógł go jakoś tutaj obić, czy właśnie w jakikolwiek sposób uderzyć. A Galio to robi właściwie. Tutaj też bardzo fajnie Mestal rozgrywa tą linię, że próbuje cały czas oszczędnie maną gospodarować i nie ma skastowanego cały czas Q. W tym momencie Galio może zginąć. Jakby tutaj był Ignite zamiast tepki, to aj, już bym widział First Blooda, ale ogólnie Mestal bardzo fajnie rozegrał ten początek. A, zagrał agresywnie, właściwie Galio dał tutaj pole do popisu, bo Galio po prostu zoverextendował. Galio jest teraz bez flasha, jest, jest bardzo podatny na ganki. Lee Sin jest pierwszy na topie. Eliska dopiero będzie robiła reda, także no to jest moment, w którym no tutaj Lee Sin mógłby coś naprawdę sporo namieszać. Może kiedyś przetestuję te Hot Logic, kurde. Oj, żeby jeszcze trafił z Q, to było w ogóle świetnie. E, nie, na razie jeszcze nie. Wiesz co, ja chyba sobie pójdę po prostu do jakiejś herbaciarni w yy, Gdańsku i tam sobie kupię. Nie będę zamawiał nawet. No ale tutaj mówię, całkiem dobrze rozegrany początek. Tutaj teraz musi uważać Mestal, żeby e, Eliska mu nie wparowała w nieodpowiednim momencie, chociaż z drugiej strony tak naprawdę Lee Sin jest to counterganka potencjalnego i to się chyba skończy First Bloodem, tak. Więc też może sobie pozwolić na nieco agresywniejszą grę. Teraz pytanie, czy oni, e, czy im się uda. Czy, no dobra, niestety, odfleszowała. Myślałem, że Mestal zdąży ją zabić. Ale i tak na plus tutaj i Lee Sin i... I Lee Sin i Singed dostali mini boosta, jeżeli chodzi o early game. E, nie, w trójmie... W Gdańsku nie, w Gdyni tak. I w Sopocie jeszcze są, tylko w Gdańsku nie ma. W Gdańsku nie ma właściwie potrzeby. Czy nie tyle, co nie ma potrzeby, a po prostu nie ma za bardzo infrastruktury pod to. No i tutaj ten tepek taki troszeczkę YOLO, czy prawdopodobnie tej Galio też zderpi i Galio z tego powodu zginie, bo źle wykalkulował trade. I tutaj Mestal zdobędzie killa, ale ogólnie mógł tutaj pójść nieco rozważniejszy tepek, bo tak naprawdę ten trade na początku został bardzo mocno nadwyrężył Mestala, ale tutaj Galio w nieodpowiedni sposób użył umiejętności tak naprawdę i to pozwoliło zabić Galio i też fajny decision making, bo wiele osób wycofałoby się w momencie, kiedy dostało tak dużo obrażeń od Galio. Mestal natomiast y, postanowił tutaj dalej walczyć i to się opłaciło, bo dostał w tym momencie darmowego killa, jakby nie patrzeć. Duo z D J śmie śmieciem analiza gierek. Jak D J będzie chciał, to bardzo chętnie. Myślę, że moja wiedza i D J-a tutaj w połączenie jego i mojej wiedzy dużo by dało. Fajnie analizy by wyglądały. Eee, czy razem z innym streamerem? Nie wiem. Jak Damian się jak Damian będzie chciał, to jest, jest to jakiś pomysł. Z Damianem musiamy się dogadać ogólnie. A Kolon nawet nie wie ten. Yy, to nawet nie wiem, co to jest za yerba, szczerze powiedziawszy. A my tu gadu gadu, ale w międzyczasie też wyszła inna kwestia. Mestal tutaj troszeczkę zderpił, jeżeli chodzi o wizję na linii, bo nie owardował odpowiednio swojej linii, nie zwardował tribusza, przez którego przyszła Eliska.
I to spowodowało, że zginął. Tak naprawdę w tym momencie, zatrzymajmy się na chwilę. Mamy sytuację, gdzie Mestal ma tak naprawdę pinka i zwykłego warda. Jeżeli chce mieć stuprocentową, praktycznie stuprocentową wizję, zakładając, że będzie puszował, to tak naprawdę w tym momencie powinien sobie owardować Tribusza zwykłym wardem tutaj. W tym samym czasie, jak mu się skończy, to odnowi mu się kolejny trinket. Będzie miał go w stoku. I tutaj na rzece postawić pinka, bo w tym momencie on będzie wiedział, czy jak Elis, będzie widział, jak Eliska chce, będzie chciała wyjść... Yy, będzie chciała wyjść od tej strony i od tej. No tak naprawdę Eliska w tym momencie jedyną możliwość, jaką ma, to tak naprawdę przeskoczyć przez kwiatek, albo żeby spuszować yy, od, od topa przyjść po prostu, ale z racji tego, że Mestal będzie puszował, tak naprawdę ten kwiatek by zosta-, wtedy został tylko jedyną yy, możliwością, więc też fajnie by było, jakby w tym momencie on wykorzystał po prostu wizję, którą ma w yy, swoim E Q. No i to musiałem przewinąć, myślałem, że będzie po prostu tradowanie się. A, trochę za daleko przewinęliśmy nawet. Chociaż czekajcie, nie, nie za daleko. No idealnie w sumie. Yy, Mestal został zgankowany. A, tutaj widzę, że bardzo mocno obił Galio. I Galio troszeczkę tutaj nierozważnie gra, bo on zamiast się wycofać na bezpieczną odległość i zamiast dać Elisce zabić Singeda na solo, to on się wystawia po prostu na odstrzał, co właśnie zrobił w tym momencie. Cześć, prawo, cześć. Więc tutaj tak naprawdę e, kwestia tego, że no Galio mega nierozważnie gra na tego parownika. Mestal rozgrywa idealną grę na topie tak naprawdę w tym momencie, ale brakuje tutaj właśnie tej wizji odpowiedniej. Ja rozumiem, że to jest takie bejtowanie, bo to wiadomo, że te dwa na jeden jest w stanie Singed sobie ogarnąć, ale jednak wiedzieć w razie czego, czy dżungler nie przychodzi, żeby wiedzieć na, na jak wiele może sobie pozwolić. Zresztą też się pojawia inny problem, zobaczysz, że Draven ma sześć jeden zero i ja nie wiem, czy Mestal w teamfightach będzie w stanie go jakkolwiek y, utrzymać. Ale zobaczymy. Na razie się skupiamy na fazie gry na linii, która jest dość istotna dla parownika. Szczególnie jeżeli jest ahead już teraz, bo ma dwa jeden, a to jest... Z reguły parownik kończy linię ze statami zero trzy zero pięć. A dzisiaj Prowo ma przerwę od bujeczki młyneczku. Dzisiaj ten... Dzisiaj wziął urlop na żądanie. Nie, tej Gale mówię, będzie miał mało do powiedzenia i tej raczej Eliska ewentualnie mogłaby podratować linię i to nie do końca, też, też tak nie do końca, bo Galio jest tak behind, że jakiekolwiek, jakakolwiek walka z parownikiem może się dla niego skończyć tragicznie. Na miejscu Mestala w tym momencie tak naprawdę zachowałbym tepkę i zaczekał z nią na jakąś akcję na bocie, bo tak naprawdę na linii już ma naprawdę solidną przewagę zbudowaną. Galio specjalnie linii nie spuszuje, jak stepuje, więc tutaj ta tepka będzie bardzo istotna w tym momencie.
No, prawo będzie oddawał ten, oddawał wypracowania, Elo Benz. W sumie ciekawe, jak to wygląda, czy jak prawo jest w szkole, to ten, to podchodzi do, do profesora, tam nauczycielki od matmy i mówi: zrobiłem pracę domową przy pani, Elo Benz. A ja na swoim miejscu tak mówię, no, czyli tutaj dobra, darmowy kill raczej będzie, Gale jeszcze tym, tą szarżą się wrąbał prosto w parownika. No i tak, to jest darmowy kill. I w tym momencie tak naprawdę Lee Sin może zagrać pod topa i pod mida. Bot jest tak behind, że tam się już i tak nic nie zrobi.
Blue team's turret has been destroyed.
I tutaj tak naprawdę jedyne, co mogą zrobić, to jako top lane, dżungla i mid lane tak naprawdę spróbować e, skupić się w obrębie właśnie środkowej i górnej alei i żeby, mieć na, żeby być na tyle silnymi, żeby móc odeprzeć e, sfidowanego Dravena. <laughs> Niech kładzie pracę na biurku, to mówi Elo Benz. Ja chciałbym zobaczyć na żywo. Albo prawo chodzący z takim taką maską warana i ten bujeczka, bujeczka młyneczek na lekcjach.
Blue team's turret has been destroyed.
Wydrukuj sobie kiedyś taką maskę warana i rób bujeczkę młyneczek. Kurde, aż sobie... Słuchajcie, aż sobie zobaczę, co się dzieje na tym bocie, bo to jest aż niereformowalne. Karma ma zero cztery, Lucian ma jeden trzy i to trochę wygląda tragicznie. W tym momencie parownik przed piechotą. I tu jest jedna rzecz, którą mógłby tak naprawdę Mestal w tym momencie zrobić. E, powiedzieć botlane'owi, żeby zrotował na topa. Galio jest mega behind, więc no sorry. Jeżeli on by zabił jego botlane, to, by, to jest naprawdę jakiś, by musiał być jakiś specjalny botlane. Więc w tym momencie na miejscu Mestala po prostu poszedłbym na bota, zrobił lane swapa. I ja myślę, że Mestal byłby w stanie utrzymać tego Dravena razem z Braumem. Natomiast Lucian z Karmą przestaliby się wypierdzielać od przeciwnika. Cześć Major Siwy, witam serdecznie. Ale na razie jest ogólnie tyle co całkiem spoko. Ale jest jeszcze szansa na wygranie tej gierki. A jeszcze dziwi mnie, że tutaj Fiddle nie został mocniej zabuzowany jako midlaner. Tak naprawdę Lee Sin miał darmowe możliwości, jeżeli chodzi o gankowanie tej linii. Fiddle jest strasznie mobilnym pickiem. No ale już trudno, dobra. Panie Mestal, pan Mestal tutaj ten dalej puszuje. Będzie przynajmniej ściągał uwagę przynajmniej dwóch osób. No i to jest właściwie idealny moment dla jego teamu, żeby coś zrobili w międzyczasie, jak on właśnie tutaj zgarnia atencję od przeciwnika. Ale zobaczcie, nie gankują tego parownika i tak naprawdę efekt jest co najmniej mierny, bo parownik sobie jest w stanie dwóch utrzy-, dwie osoby utrzymać i je pozabijać. No tak, to jest raczej kolejny kill dla Mestala. Bardzo dobrze rozgrywa te fighty dwa na jeden. A tu jeszcze Fiddle przyszedł, więc tak naprawdę dziwi mnie, że w międzyczasie jego team, y, nie podejmuje żadnej inicjatywy. No i przerzucił.
A tutaj raczej już tego nie przeżyje, ale no, dziwi mnie, że w międzyczasie jego teammate nic nie spuszował, nie zrobił presji na żadnej linii. Zobaczcie, co robi botlane. Botlane ma darmową linię do spuszowania, oni zamiast yy, spuszować tę linię, to oni się wycofują. Jakich A D carry bym polecał na elo w goldzie? Luciana najbardziej. Lucian byłby takim naprawdę świetnym A D carry na elo. Tak samo Xayah byłaby całkiem dobra. A jeżeli myślisz bardziej o hypercarry, to polecałbym ci albo Ashe, albo Cait. Ewentualnie Dravena, jeżeli się czujesz na Dravenie dobrze.
Blue team's turret has been destroyed.
Albo weź typowego lane dominatora, albo weź yy, coś, co będzie się ładnie też skalowało na late game. Hmm. No troszkę jest teraz problem, bo tak naprawdę co z tego, że Singed jest sfeedowany, skoro nie ma teamku, który mógłby zadać obrażenia. On tutaj mógłby robić za chodzącą puszkę, przerzucającą i wkurzającą ludzi. No ale sami widzieliście, co się właśnie stało. Próbował wbić Dravena, próbował go przerzucić. Troszeczkę niepotrzebnie, bo zupełnie nie byłoby follow-upu od teamu, więc to trochę strasznie, taka strasznie yellow wbita była z jego strony.
Blue team's turret has been destroyed.
Ale tak naprawdę niestety Mestal w tej grze ma niewiele do powiedzenia. E, Twitch też jest fajny, chociaż jeżeli chodzi o low elo, to bardziej na dżungli niż na A D carry, szczerze powiedziawszy. Tam ma większy potencjał na solo kolejce. Mówię o warunkach solo kolejkowych. A dlaczego Draven ma dziewięć killi? Bo botlane Mestala intuje i to jest mega problem, bo w tym momencie Mestal nie, przy swoich itemach aktualnych, przy braku armoru, nie jest w stanie przy, nie jest w stanie utrzymać tego mm, Dravena. Więc w tym momencie tak naprawdę e, na miejscu Mestala pomyślałbym o jakimś hard armorze na tego Dravena. Coś, co by zboostowało mobilność albo zboostowałoby e, sustain plus armor. Znaczy może inaczej. E, W siódmej minucie botlane stracił drugą wieżę, także tam się zadziały jakieś cuda, no, cuda niewidy, no jakby nie patrzeć. Więc troszeczkę tutaj no, mamy problematyczną sytuację. Zobaczcie, jaka jest różnica w goldzie. Jest trzynasta, czternasta minuta, a mamy osiem, prawie dziewięć k golda przewagi. To jest no nie, bardzo spora różnica. Tristana jeszcze, a Jinx ze względu na braki w mobilności może mieć problemy, bo wtedy musisz polegać bardzo mocno na swoim supporcie, który cię będzie pilował. Najlepiej na low elo brać jakiegoś A D carry z escape'em tak naprawdę, bo nie licz na to, że supporci, supporty na tym elo będą w stanie cię odpowiednio, pod ciebie od, odpowiednio pilować.
A czy też parę złych calli ze strony bota, bo oni dostali na początku w papę, po czym stwierdzili, że jeszcze raz się wbiją, jeszcze raz dostali w papę i tak chyba dwa razy to, wy-, dwa razy tak, trzy razy tak wyszło na bocie łącznie. No i dobra, tu mamy sytuację, gdzie mm, Mestal wchodzi od ten, wchodzi od pleców, zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, mamy wbite i zobaczymy, czy tutaj uda się coś zrobić. Eee, no niby fajnie, bo zonuje Dravena, najbardziej sfeedowany target. Draven musiał poświęcić sporo czasu, ale zobaczcie tak naprawdę, co się dzieje. Team ma za mało obrażeń, żeby wykorzystać to, że Mestal tak naprawdę biega sobie z Dravenem i powstrzymuje go od zadawania obrażeń innym teammateom. Więc tak naprawdę na miejscu Mestala w tym momencie zaryzykowałbym. Hmm. Tutaj na miejscu Mestala tak naprawdę poszedłbym w power farming, nie skupiał się na próbie pomagania teamu, a po prostu dał teamowi szansę na wyskalowanie się, wyfarmienie, odpuszowanie przeciwnika, a samemu po prostu spróbował pofarmić i zrobić... Yy, no, jak najbardziej się sfidować, no bo aktualnie to jest wysoka platyna na iście, bo w tym momencie tracą kontrolę dosłownie nad wszystkim.
Killing spree.
I tak naprawdę no Mestal ma niewielkie pole do popisu jako parownik, szczególnie przy tak sfidowanym Dravenie. Nawet jak w tym momencie pójdzie, pójdzie po hard armor, to tak naprawdę ten yy, Draven będzie go mega meltował.
Blue team's turret has been destroyed.
Znaczy to jest kwestia problematyczna, bo jeżeli na przykład oddacie double killa tak naprawdę na początku, to wtedy, kurna nie wiem, niektóre botlane występuje coś takiego, że sobie myślą, hmm, wywaliliśmy się, enemy A D carry ma double killa, właśnie cofnął do bazy i mm, ma przewagę w itemach. Dawaj Staszek, napierdzielamy się, dawaj, bójka, ogień, dawaj, zabijemy ich. Po czym twój botlane wywala się, po tym, po tym dumnym haśle twój botlane wywala się już drugi raz. I wtedy zaczyna się robić problem, bo e, tak naprawdę jesteś tak bardzo behind,
Blue team's inhibitor has been
że nie jesteś w stanie na własną rękę utrzymać się na linii, więc no to jest troszeczkę takie intowanie, tak trochę, trochę ten brak wyobraźni, o to jest chyba najlepsze określenie. A brak takiego pragmatycznego myślenia cechuje wiele osób na niższym elo i no to jest, to jest mega problem. No zobacz, zobaczcie sobie, że w tym momencie Lucja może próbuje coś robić, próbuje farmić, próbuje coś tam pomagać teamowi. Draven nie ma many, więc teraz jest fajny moment, żeby go zelokować i go zabić. I to jest chyba jedyny moment, kiedy drużyna niebieska może zrobić coś więcej. M F K też byłaby spoko, chociaż ona pod lethality build, nie? Żeby można było one-shotować ludzi z ulta w fightach. Ale tak, dałaby radę. I tutaj akurat dobry call ze strony Mestala, bo zdecydował się wjechać w Dravena, kiedy ten nie miał many, więc ten nie miał ee, many na E, żeby go odepchnąć w momencie, jak na niego wbijał. Więc dobry moment sobie wybrał. Eee...
Tak naprawdę jest troszeczkę problem, bo mają straconego, mamy, stracili inhiba. Jedna wieża pod Nexusem jest ledwo zipie tak naprawdę. Tam zostały jakieś szczątki z tej wieży. Nie wiem, jak to się potoczy w całokształcie. Eee... No i tutaj tak naprawdę dopóki się nie wyskalują, dopóki nie złożą jakichś konkretnych itemów, to ta gra jest zdecydowanie na korzyść drużyny czerwonej. Niby mają piki, drużyna Mestala, dzięki, dzięki którym mogliby się kontestować pod kątem całokształtu gry, ale potrzebują czasu, potrzebują czasu, żeby zacząć coś robić. Że problem jest z Lee Sinem, który w lejcie, stricte lejcie nie będzie za dużo robił. Ale taka Lux, taki Lucian, no i potrzebują obrażeń tak naprawdę. Mestal może to wszystko wytankować dość długo, ale potrzebują obrażeń, które... Potrzebują y, źródeł obrażeń, które będą w stanie, no, coś ten, uszkodzić przeciwnika, zanim w momencie, kiedy Mestal sobie będzie z nimi biegał i ich tam gazował, tak, i przerzucał z miejsca na miejsce. Ale zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądało w całokształcie, bo zaraz y, będą próbowali wziąć drugiego inhiba i pytanie, czy drużyna niebieska jakoś na to odpowie, czy będą raczej ska- skazani na porażkę. I tutaj, o, bardzo ładnie wyłapał Dravena. To mi się mega podobało. To jest ogólnie mega plus Mestala, że on właśnie próbuje wyszukiwać takie momenty, kiedy enemy carry jest do złapania, do wyzonowania bez większych problemów. Tak jak teraz na przykład zrobił to z Fiddlem i z Dravenem. To jest akurat, no, dwa kole ze strony Mestala, które naprawdę na korzyść wyszły. Lux jest jednak y, troszeczkę upośledzona. Lux jest tutaj troszeczkę upośledzona i troszkę nie rozumiem tego, że ona ultuje cel, który jest w zonie. Ale to może jest jakaś ten starożytna taktyka. No i to jest też plus, że on właśnie cały czas luruje przynajmniej dwie osoby, cały czas dwie osoby ma przynajmniej na karku, cały czas zgarnia przynajmniej więcej niż jedną osobę. I to jest też moment dla teamu, kiedy oni mogą coś spuszować, mogą coś wziąć, mogą ten, jakąś inicjatywę podjąć. Fiddle chyba wjeżdża na tego, na bota, tak? Bardzo ładny moment wyczuł. I w tym momencie drużyna niebieska musi zrotować czym prędzej na bota. Jako że raz spuszują te miniony, a dwa z racji tego, że jest tam Fiddle. Hmm, no i Karma jest totalnie out of position. Karma zraszowała ogólnie itemek, który slowuje przeciwników, czy puszcza te duszki, co jest mega błędem. Ogólnie te duszki są bardzo rzadko budowane, akurat te duszki są sytuacyjne i lepiej pójść pod typowo supportowe itemy niż właśnie w takie ofensywne, kiedy jest się behind, bo to jest tylko tak naprawdę strata golda, a lepiej mieć tego redemptiona i kurna rzucić, nie wiem, A O E heala niż kurna rzucić duszki, które zasłowują dwie osoby.
Red team has slain the dragon.
Ale mówię, no tak naprawdę to jest jedna z tych gierek, kiedy tak naprawdę, no pomimo tego, że masz dobry performance, pomimo tego, że starasz się jak możesz i grasz solidnie, to tak naprawdę teamek jest na tyle behind, że po prostu musisz liczyć na to, że przeciwnik popełni jakiś błąd i wykorzystasz to na swoją korzyść, zrobisz comeback i będziesz ładnie ten, będziesz potem wyjdziesz jakoś na prostą. Hmm. Ogólnie śpieszy mnie ta sytuacja. Zobaczcie, zobaczcie, spauzujemy sobie na chwilę tą sytuację. Zobaczcie, co się dzieje. Fiddle speed pushuje bota. Lucian go nie jest w stanie zatrzymać, nie? Mamy na midzie Mestala z Lux, którzy odpuszowują mida. Mamy Karmę, która idzie zwardować Barona. Co w międzyczasie robi Lee Sin? Lee Sin stwierdził, że wyjdzie sobie za Barona i będzie się w tym momencie napierdzielał z trójką osób. Ja aż jestem ciekaw, jak to się skończy, bo nie wiem, co on tutaj planuje. Ale to raczej nie skończy się zbyt dla niego dobrze. Nie wiem, co Lee Sin planował, ale to nie było nic mądrego i w tym momencie tak naprawdę pozycjonowanie Karmy i Lee Sina pozostawia wiele do życzenia. Bo w tym momencie czerwoni mogą wziąć nie dość za darmo Barona, to Fiddle jeszcze w międzyczasie będzie splitował. Mestal tu niby jest, ale tak naprawdę nie rozumiem, czemu Lux z Lucianem idą również tutaj. Bo mogliby chociaż przeszkadzać na Baronie albo... Mm, albo nawet odpuszować mida, gdzie Draven ten śmiga. Mestal by wystarczył na tego Fiddla. No dobra, złapię chyba Dravena z tego, co widzę. O jeny, tylko że Lux zamiast poczekać na... Lux popełniła mega błąd, bo zamiast poczekać tak naprawdę na... Przerzu- za, na flinga ze strony... Na flinga ze strony Singeda, to walnęła wszystkie skille w miejsce, gdzie tego, tego Dravena w ogóle nie było. Koniec roku jest jakoś dwudziestego któregoś czerwca. Przyjdzie ojciec z pasem Elo Benz. No niestety, no nie zazdroszczę Mestalowi. Teraz ma ogólnie hard arm, czy ma tego Demon Plate'a, więc te obrażenia od... Yy... Te obrażenia, które będzie dostawał od tego... Będzie dostawał od Dravena, będą ograniczone, ale in general to wygląda, no nie oszukujmy się, nie, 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 nie bójmy się użyć tego słowa, to wygląda chujowo, no. Tak naprawdę.
Tutaj tak naprawdę no nie, nie jestem w stanie, tutaj jest naprawdę tylko kilka rzeczy, niewielkie rzeczy do poprawy, bo ogólnie cały lane phase i ogólnie cała gra pomimo beznadziejnej sytuacji była zagrana bardzo dobrze, ale niestety teamek jest zbyt behind, żeby zrobić coś więcej, a w tym momencie jeszcze widzę wbija Fiddle. Oni też poza tym mają lepsze piki na teamfight i to też jest bardzo problematyczne dla teamu Mestala.
Killing spree.
No niestety, tu to i tak też tutaj, no taki właściwie des akt desperacji, ale to jest akurat dobry pomysł, że nawet jeżeli tutaj się wszyscy powalają, to żeby właśnie miniony, yy, które idą rozwalić, bo wtedy ten push yy, będzie wolniejszy.
Red team triple kill.
Więc to niestety, teraz w tym momencie drużyna czerwona raczej będzie kończyć grę. No i tutaj Mestuś pomimo dobrego performance'u na topie, z kilkoma dosłownie drobnymi rzeczami do poprawy, no nie jest w stanie wygrać tej gry. No, zdarza się, jakby nie patrzeć. Draven jest był, był zbyt sfidowany i nawet yy, mając konkretne itemy pod resisty, no ciężko było go utrzymać. No i tutaj takie fajne, mówię, to jest akurat fajne właśnie takie wyhaczanie pojedynczych celów, takie znajdowanie odpowiedniego momentu, żeby właśnie grabnąć gościa do siebie, wyizolować go od y, swojego teamu i spowodować, że twój teamek będzie mógł go zabić. No i tutaj odbijający się Silence zrobił swoje. No i zabije. O, z bouncinga. No niestety, przeciwnik zbyt sfidowany, mają ogólnie też lepsze teamfighty, więc tutaj nie należy się dziwić, że ta gra się skończyła, jak się skończyła. Jeszcze jeden dziesięć karma, no nie, nie, nie pomaga, tak, w, wygranie, w wygraniu giereczki in general. A u mnie ze średnią było różnie, bardzo długo miałem w okolicach cztery pięć pięć zero. A potem jak przyszło liceum, to zacząłem mieć wyjebane troszeczkę w oceny, szczerze powiedziawszy. O jeny, ale to jest clown fiesta.
Blue team's inhibitor has been destroyed.
Potem w liceum zacząłem mieć troszeczkę wyrąbane i miałem zawsze gdzieś lekko poniżej cztery zero. Hmm. Właściwie mi się wydaje, że możemy to troszeczkę przewinąć, bo tutaj raczej nic się specjalnego nie wydarzy jeszcze przez jakiś czas. Draven zabił Lucjana, to akurat mnie nie dziwi. Lucjan ginie w natężeniu pięciu afrykańskich dzieci na, na sekundę. Razem z Karmą. O, Draven jeszcze sobie... Za... No, a, a propos o, o wilku mowa, to to Karma w ogóle jakąś normę wyrabia ten. Na Karma to w ogóle jakoś me mega ten, mega normę wyrabia. O... Tutaj próbują tego Dravena tutaj cały czas izolować, to jest dobry wybór, ale za mało damage'u ma drużyna niebieska, żeby wykorzystać to, że na przykład Mestal podchodzi do Dravena i go flinguje do teamu. No i to jest bardzo smutne. Bo w normalnym teamie tak naprawdę Draven dostawałby C C locka i dostawałby taki burst, że nawet nie zdążyłby włożyć obrażeń. A oni go łapią i w tym samym momencie Draven jeszcze przy okazji zabije jedną, dwie osoby, zanim się wy wywali.
No niestety. No jest G G. Hmm, jeszcze Redemption. No to jeszcze taka jest zabawa. No tak jak mówię. Ogólnie rzecz biorąc, tutaj top laner zagrał poprawnie, tutaj top laner zagrał solidnie, ale no niestety teamek był zbyt behind, żeby tą, to poprawne, czy to solidne granie na topie jakkolwiek y, wykorzystać w całokształcie. Także słuchajcie, to była ostatnia y, gra, którą dzisiaj analizowałem. I ogólnie rzecz biorąc tak, analizy będą na pewno w przyszłym tygodniu. Na grupie będę na bieżąco informował, kiedy będą te analizy jeszcze raz. Mm, są cztery miejsca w